Niestety dla bytowskich rezerw dzisiaj kończy się przygoda z regionalnym Pucharem Polski, ale ten wymiar kary jeden do czterech chyba zbyt wysoki.
No tak, to tak, to, to prawda. E, powinniśmy, znaczy mieliśmy bardzo duże szanse, żeby powalczyć o zwycięstwo i awans do następnej rundy. Niestety błędy indywidualne, drużynowe, brak koncentracji czy dyscypliny e, poskutkował tym, że straciliśmy te bramki. E, niestety ta nasza przygoda się kończy. Moja indywidualna e, przygoda się zaczęła z pucharem, niestety szybko się skończyła. No ale muszę tak przyznać brawa, gratulacje drużynie przeciwnej, chłopakom też, bo przez lockdown, który panował, nie trenowaliśmy. W poniedziałek odbyliśmy jedną jednostkę treningową, gdzie no, podobno przeciwnik odbył tych jednostek więcej. No i to też było widać, że chłopaków yy, łapały skurcze. No niestety teraz skupiamy się już na następnym meczu ligowym w Miastku i dajemy siebie sto procent w weekend.
Właśnie, widać było, że trudno było wam wrócić do rywalizacji, bo chyba nogi już pod koniec spotkania nie dawały rady po tej długiej przerwie spowodowanej koronawirusem.
No tak jak wspomniałem, nie trenowaliśmy drużynowo i to było widać. E, oczywiście dostawaliśmy pra-, plan, e, indywidualny do treningów, no ale to nie jest to samo co trening z drużyną. Mm, no i tak jak pan mówi, że było to widać, że zabrakło nam może kondycji, może właśnie wybiegania w nogach, no ale niestety.
Teraz czeka was intensywny czas, trzeba nadrabiać to, czego nie mogliście rozegrać przed tymi kilkoma, kilkunastoma dniami, kilkoma tygodniami, bo czas teraz na ligę i teraz chyba dużo przed wami pracy, żeby w tej lidze też dobrze się pokazać.
Yy, tak, tak. Yy, będziemy dawać z siebie sto procent, będziemy ciężko teraz pr-, yy, trenować na treningach, jak nam właśnie, yy, pozwoli wirus, tak to, yy, ujmę. Yy, no ale tak, teraz już się skupiamy wyłącznie na lidze, mamy szansę na awans, yy, do czwartej ligi, czy powalczenie o baraże, yy, więc nam tylko to zostało i tak jak mówię, no, damy z siebie wszystko, yy, żeby chłopacy byli zadowoleni, trenerzy, jak i tutaj cały Bytów z nas. Zobaczymy, jakie będą rezultaty, ale miejmy nadzieję, że jak najlepsze i w następnym sezonie zobaczymy nas w czwartej lidze.